Generał broni Mirosław Różański przyznał w jednym z wywiadów, że otrzymał kilka poważnych propozycji kandydowania na urząd prezydenta Polski. Czy wojskowy na czele naszego kraju to dobry pomysł? Przy okazji tego pytania mieszkańcy i turyści Jeleniej Góry zdradzili nam także swoje preferencje polityczne.
Jeżeli mogę zapytać, to na kogo będzie pan głosował?
Na Andrzeja Dudę, obecnego prezydenta.
A dlaczego?
E, uważam, że bardzo dobrze reprezentuje nasz kraj i w dalszym ciągu będzie to godnie e, czynił.
Podobno jest taki pomysł i zastanawia się nad kandydowaniem generał broni Mirosław Różański. Wie pan, kto to jest?
Nie za bardzo kojarzę.
Ale czy wojskowy na czele naszego kraju to dobry pomysł?
Nie sądzę.
Nie głosowałby pan na niego?
Nie.
Nie przekonałaby jego osoba pana?
Nie. Raz mieliśmy wojskowego na czele kraju. Był bardzo dobrym przywódcą kraju, ale jak na razie od tego czasu nikt nie jest w stanie Piłsudskiego zastąpić.
Ja myślę, że to chyba w Polsce by nie przeszło, bo to się może kojarzy z, z erą Piłsudskiego i tak dalej. Może coś nowego, może, może coś z, bardziej od tej prawej strony odejść.
Okej. Może kobieta, tak?
O!
O, o, jesteśmy za.
Pani, pani Kwaśniewska by mi pasowała. Elegancka, mądra i już z przeszłością pewną.
Czy bardziej skłaniają się panie w prawą czy w lewą stronę sceny politycznej?
Ja bardziej w prawą.
Ja również jak córka.
Rozumiem. A co panie myślą, bo pojawił się pomysł ostatnio, aby kandydował na urząd prezydenta generał broni Mirosław Różański. Nie wiem, czy panie wiedzą, kto to jest.
Nie,
Ale czy wojskowy na czele naszego kraju to dobry pomysł?
Myślę, że nie, to powinna być całkiem inna osoba.
Nie mam zdania, naprawdę.
Jak młody, to chyba tak.
No nie, nie jest młody.
Nie jest
To już emerytowany wojskowy.
A, tak. Trudno mi powiedzieć.
Przymusowo, bo przymusowo, ale emerytowany.
Nie, no myślę, że chyba, chyba ten Duda to, to mógłby być jeszcze.
Dla mnie jest wszystko jedno, wojskowy, aktor, czy co. On musi dbać o naród. To, że on tam będzie hasła rzucał, mało takich było, rzucali hasła.
Jak najbardziej.
A gdzie my byli?
każdy, Każdy
O ogromnej takiej, nie nazywam po imieniu, nie?
Wydaje się, że ta ostatnia odpowiedź jest najlepszym podsumowaniem tego tematu.